Dzień dobry, z tej strony Łukasz. Witam w kolejnym odcinku Chmieleńskie Pytania. Dzisiaj z nami pani Magdalena Makurat, prezes Koła Gospodyń Wiejskich Ekobabki z Chmielna. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry pani Magdo. Jak tam samopoczucie w tych ciężkich czasach?
<laughs> Ogólnie nie jest źle. No, jak będzie pogoda dopisywała, także będzie super. Jeżeli można wyjść trochę z domu do ogrodu, już jest pozytywniej. Siedzenie w domu no, nikomu nie służy. No.
No tak, wiosna, trzeba trochę się rozruszyć <laughs> po tej zimie.
Tak jest. <laughs>
Może jest pani prezesem koła teraz, tak, nowym?
Od niedawna, tak.
Od niedawna, tak?
Tak.
Od kiedy koło działa? Od kiedy zaczęło działalność?
Koło zostało założone 4 lata temu. Osoba, która zakładała koło, to była dotychczasowa pani prezes, czyli Kasia Puzdrowska. Założyła to koło razem z koleżankami, z sąsiadkami, rodziną, kuzynka. Było tam dotychczas są nadal dziewczyny, które od początku są w kole. No Kasia niestety ze względu na to, że wyprowadziła się z Chmielna, zrezygnowała z tego stanowiska. Ja nie miałam okazji z Kasią pracować, ale dużo pozytywnego słyszałam na jej temat. Jest to osoba bardzo energiczna i stworzyła z taką miłością to koło. No i tak rzeczywiście tak dziewczyny wszystkie trzymamy się razem. Nie ma takiego podziału pani prezes, pani wiceprezes, pani sekretarz. To jest konieczne niestety tylko do wpisu do sądu, ale jest równouprawnienie, o tak, w naszym kole i wszystkie dziewczyny, jak się spotykamy, to się dobrze bawimy, o tak.
No tak.
No, o to chodziło przede wszystkim, żeby zrobić sobie taką grupkę, stworzyć, robić coś dla społeczności, ale przy tym też mieć przyjemność z tego, tak? I tak to od 4 lat się ciągnie. Ja w kole jestem od 1,5 roku, niespełna, a w marcu dziewczyny stwierdziły, że powinnam przejąć obowiązki, bo bardziej chodzi o powiedzmy takie dokumenty i inne rzeczy, które tak zostały powiedzmy zaniedbane, nie, w tej chwili. No i tak to działa.
No, elegancko. Ale
No nie mamy swojego pomieszczenia, tak się trochę upomnę. <laughs> Może pan wójt nas wysłucha.
No, wszyscy słuchają, wszyscy widzą.
Jakiś taki kącik dla siebie, ale na razie spotykamy się to u jednej, to u drugiej.
<laughs> No,
No.
a w czasie epidemii pewnie są ograniczone te kontakty takie, co? Czy...
Teraz no tylko i wyłącznie przez Messengera w większości, nie? Telefonicznie. Czasami no, któraś coś musi drugiej dowieść, no to wiadomo, no to trzeba przyjechać, nie? Ale nie spotykamy się w grupie. No, mam nadzieję, że trochę nas będziemy mogli chociaż przynajmniej się w mniejszych takich grupach spotykać, no bo właściwie sezon się zaczyna niedługo i mieliśmy też dużo planów, ale no, też nie wiemy, co z tymi planami zrobić w tej chwili, tak jak wszyscy zresztą, nie?
No tak. A teraz na ten czas, ile jest was w KGW? Ile osób?
Takich aktywnych to jest 10 osób.
10 osób. No to
Mhm.
taka liczba optymalna.
Optymalnie.
Tak, chyba minimalna nawet liczba 10 osób jest, nie?
Znaczy,
Przy założeniu.
no, tak, przy założeniu tak, no ale Kasia zakładała na starych warunkach i tak nadal działamy. Chcieliśmy przejść do Agencji Rozwoju i Modernizacji Rolnictwa w tym roku, z tym, że też czekamy wpierw na dokumenty z sądu, żeby już była nasza sytuacja taka wyjaśniona, jeśli chodzi o zarząd, tak? Bo nie mogę za każdym razem szukać Kasi, której w tej chwili po prostu ona fizycznie nie jest obecna, nie? O podpisy, o to, o tamto, to nie idzie. To musi być ktoś, kto jest na miejscu, nie? Wiadomo.
Tak, wiadomo. Jako KGW zajmujecie się występowaniem na imprezach, w różnych konkursach, ale taką waszą specjalizacją, co jest, którą tak promujecie najbardziej?
Mhm. My próbujemy <laughs> i zaczynamy od najbliższych, tak? Promować przede wszystkim zdrowe i ekologiczne życie, tak? Czyli sport, czyli ekologia, w takich uczymy nasze dzieci, żeby segregowały śmieci. No to są takie podstawy teraz, które trzeba wbijać codziennie do głowy i młodzieży, i dzieciom, żeby iść w lepszym kierunku, nie? Żeby ten świat był czyściejszy. A jeśli chodzi o takie podstawowe rzeczy jak żywność, no to też staramy się kupować od rolników miejscowych warzywa, kto ma kawałek ogródka, to hoduje samemu, nie? I zdrową żywność przede wszystkim, tak? I też nasze wyroby, te, które sprzedajemy na na festynach, są wszystko pochodzenia ekologicznego.
Mhm. Super. A jeżeli chodzi o ten sport, to promujecie bardziej ten Nordic Walking, tak?
Tak, tak. Właśnie teraz nie wiem, czy dwa lata temu lub 3 lata temu dostaliśmy, dziewczyny dostały, bo mnie nie było, ale jako koło dostaliśmy fundusze na zakup kijków. Myśmy ogólnie się spotykały co czwartek, dochodziły do nas różne osoby, niektóre regularnie, niektóre mniej, ale starałyśmy się przynajmniej, żeby 2 lub 3 dziewczyny z Ekobabek chodziły z kijkami.
Mhm.
No w tej chwili to znowu nam jakoś tak zastało się, ale jak tylko będzie taka możliwość, no może wymyślimy w międzyczasie jakieś maseczki super, <laughs>
No tak. Teraz są potrzebne.
w których będziemy mogły chodzić i w których będzie się dobrze oddychać przede wszystkim, nie?
No tak.
No bo wiadomo, North Walking to jest ogólnie powinno przynajmniej 5-6 kilometrów się zrobić, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby to jakiś efekt dawało. No a w takich tych maseczkach, no jest na razie ciężko, no wiadomo, no może coś wymyślimy fajnego, może to jest też jakiś taki motywacja na tą pandemię, bo maseczki ogólnie szyjemy dla najbliższych, charytatywnie też jedna z naszych pań szyła.
Mhm.
No a reszta dziewczyn też pracuje, także to nie jest tak, że my siedzimy wszystkie w domu, nie?
No tak.
No ja mam ograniczoną w tej chwili pracę do 2, maksymalnie 3 dni w tygodniu. Poza tym, no wiadomo, wszystkie mamy dzieci, to odrabiamy lekcje ładnie, grzecznie, <laughs> tak jak każą.
Mhm.
Także to jest też jakiś zawód teraz nowy, nasze zajęcie nowe, na pół etatu nauczycielki, tak?
No.
Także tak jak mówię, no nie nudzimy się, no pandemia pandemią, ale działać działamy.
Mhm. No to dobrze. Właśnie należy w tym właśnie tym czasie tak właśnie pomagać, coś działać, tak?
Mhm.
Jeszcze może właśnie wracając do tych, że dostaliście fundusze, czy właśnie teraz jesteście albo taki największy projekt, albo jesteście w trakcie projektu jakiegoś, którego też próbujecie uzyskać jakieś dofinansowanie?
W tej chwili nie. Znaczy złożyliśmy wniosek do gminy, ale nie został on przyjęty. Nie? W tym roku mieliśmy być częścią projektu.
Jakiego?
To jest, ja zaraz powiem nazwę.
To jest Stowarzyszenie Słowem Kulturalni. To jest stowarzyszenie, które promuje język kaszubski przede wszystkim, nie? I mieliśmy być, powiedzmy, częścią tego projektu, dwóch projektów właściwie. Jeden to był dla studentów, to był przyjazd w ogóle do Chmielna, to było bardziej złożone, a drugie to miało odbyć się w teatrze w Gdańsku. Tam mieliśmy promować kuchnię kaszubską, no i język kaszubski. No w tej chwili to też, no mówię, to jest zamrożone, nie?
No tak.
Może zrobimy jeszcze z nimi coś w takiej formie właśnie wideorozmowy albo coś w tym stylu, nie? Nagrania, my tutaj, oni tam, no.
Teraz wszystko przenosi się do sieci, nie? W tym czasie.
Tak jest.
Mhm. No dobrze, a
No a no mieliśmy dużo pomysłów na 800-lecie, nie? Z sołtysem zawsze współpracujemy chętnie i w zeszłym roku robiliśmy witacz i chcieliśmy w tym roku też zrobić taki wyjątkowo ostrzałowy, wystrzałowy na to 800-lecie, ale no, miejmy nadzieję, że damy radę, no.
właśnie. Mhm. No mam nadzieję, że coś się zmieni, tak.
No musi, no kurczę, no nie może to trwać wiecznie, albo jakoś się do tego dostosujemy i nie wiem, będziemy <laughs> z tym wirusem żyć nadal i jakoś sobie będziemy radzić, się zabezpieczać na tyle, co potrafimy i tyle, no.
No musi. No właśnie. Mhm.
Nie może wszystko stanąć w miejscu, nie?
No tak, tak.
To była tragedia.
Masakra. No dobrze. A właśnie wracając jeszcze, występowaliście na Spartakiadzie? Ostatnio.
Tak, myśmy występowali na Spartakiadzie. Myśmy występowali na Spartakiadzie, myśmy uczestniczyły też w festiwalu Ludzie dla Ludzi. Praktycznie wszystkie imprezy, które się odbywały na stadionie w Chmielnie czy w Domu Kultury, to staramy się uczestniczyć, nie? Wszystkim.
Jakieś osiągnięcia szczególne?
No, na festiwalu Ludzie dla Ludzi dostaliśmy drugą nagrodę za pierogi.
Mhm.
No, na truskawce za wystrój naszego stoiska bodajże. Tych nagród jest bardzo dużo. Nie jestem w stanie nawet ich zapamiętać wszystkich. No teraz czekam na moją nagrodę. <laughs> Za najładniejszą babkę chmieleńską online.
No, uchylę rąbka tajemnicy, że już poszła.
<laughs>
<laughs> Już poszła, już jest w drodze, także ja mam nadzieję, że dotrze.
Tak fajnie.
Dobrze, jakieś może newsy, jakieś takie rzeczy, które jeszcze chciałaby Pani nam powiedzieć?
No na razie nie będę nic zdradzać. Mamy właśnie jeden też taki projekt zaplanowany, ale to mówię, no zależy, jak sytuacja się rozwinie. Oprócz tego no, staramy się ten czas wypełnić nowymi produktami, które byśmy chciały wprowadzić. Nie? Każda coś robi, każda coś wymyśla i zobaczymy, no, jak tylko nas wypuszczą na dwór, <laughs> to poszalejemy troszeczkę.
Mhm. No tak, tak. No nic więcej tej zdrowej żywności. Trzeba teraz <laughs> produkować.
Tak, no teraz w tych czasach tylko, tak jest.
No dobrze, ja dziękuję za wywiad. Mam nadzieję, że szybko się spotkamy, że możemy właśnie, będziemy mogli się spotkać i na imprezach, i w rzeczywistości porozmawiać tak jak ze wszystkimi razem wspólnie.
Ja również dziękuję. Tak jest. No.
Dziękuję za wywiad i życzę
Dziękuję również i życzę zdrówka wszystkim i pozdrawiamy serdecznie, tak?
wzajemnie. Pozdrawiamy wszystkie KGW, wszystkie koła z gminy Chmielno,
Tak jest.
wszystkich wspaniałych ludzi. Dziękuję. Dziękuję za wywiad i do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również. Do usłyszenia, do widzenia.
Do widzenia.